Marcin Mandryk, dietetyk, dzień dobry. O diecie na jesienną chandrę będziemy.
Dzień dobry, cześć Marcin, witamy. Właśnie, to jest człowiek, który potrafi sprawić, że ustępuje jesienna chandra, że mniej ważymy, że więcej ważymy. To jest człowiek, który wszystko potrafi sprawić, jest lekiem na, na całe zło. Marcin, chcieliśmy zapytać, bo jesień to jest okres, kiedy wcześniej robi się ciemno, kiedy potrzebujemy więcej witamin, kiedy potrzebujemy więcej optymizmu.
Tak. Niestety. Mhm.
Tylko czym i jak to sprawić?
Czekolada najszybciej działa.
A najlepszy to jest pocałunek. Pamiętam, że rok temu zapomniałeś o to zapytać.
Można wpisać do diety?
Okej, zakładamy, zakładamy, że mamy kogo całować.
<laughs> Oczywiście, tak. Mamy, mamy kogo całować.
Gorzej jak nie mamy.
Gorzej jak nie mamy, tak, to możemy sobie wyobrazić to wszystko. Oczywiście, jeżeli chodzi o tą dietę w tych ciężkich, no może nie czasach, ale no mamy jesień, zaraz będzie zima, tak jak powiedziałeś, coraz szybciej robi się ciemno. Trzeba pamiętać, że stosujemy się do zasad zdrowego odżywiania, czyli podstawowe śniadanie. Było śniadanie dzisiaj? Co Państwo jedliście na śniadanie?
Ja czekałem, bo y, wiedziałem, że będzie śniadanie z chwastów.
Dowiedziałeś się, że będą?
To jest, proszę Państwa, już taka zapowiedź tego, bo za chwilę pojawi się nasz kolejny gość, ziołoznawca. I to są chwasty i z tych chwastów będziemy robić śniadanie. To jest, Marcin, dobry, dobry pomysł, żeby...
No w tym okresie raczej nie jest za dobry.
A czy nie?
Raczej nie. W okresie przede wszystkim śniadanie powinno być tutaj kaloryczne i ciepłe.
Jakaś wędlinka bardziej, więcej kalorii?
Jest taka zasada.
Jajko sadzone.
Może być jajko sadzone, może być jakaś owsianka. O, mamy tutaj dodatek do owsianki.
Jajko wsadzone, dobrze.
Może być owsianka z dodatkiem orzechów. Tak, dużo, dużo cennych właściwości.
Są jeszcze jakieś naleweczki?
No to
To, to, to śniadanie
Nie, jednak nie nalewka.
nie nalewka.
rzeczywiście będzie ciepłe dzięki temu. Co znaczy śniadanie ciepłe? Czy jakaś owsianka z zimnym mlekiem to odpada?
Odpada, więc ciepłe śniadanie, jak pani redaktor powiedziała, może być jajecznica.
Bo temperatura spada, to musimy wyjść z domu nieco rozgrzani.
Dokładnie. Musimy pamiętać o tych, tak, o tych posiłkach ciepłych.
Takie buty. Ile razy dziennie jemy? Bo jest yy, taka teoria, że jedni mówią, że trzy, inni mówią, że pięć.
Rezygnujemy? Mhm. Nie, nie. Jeżeli ktoś jeszcze je, czy spożywa trzy posiłki latem, nie będzie najgorzej, ale w tym okresie zimowym ta energia musi być częściej dodawana i też z tych mniejszych posiłków spożywanych częściej pozyskujemy i więcej energii i lepiej nam te wszystkie składniki się wchłaniają. I też nie ma takich skoków.
Czyli jedzmy częściej, ale mniej, tak?
Ile... Mhm.
Częściej, a mniej.
A jaki rodzaj jedzenia powinien się pojawić w naszym jadłospisie?
No dieta powinna być, dieta powinna być urozmaicona. W okresie jesienno-zimowym powinniśmy się też przeprosić z zupami.
Mm.
Więc ciepła zupa powinna być przynajmniej jeden raz.
No to mamy trochę tych warzywek, to jest czym żonglować i tam zamieniać.
Tak, korzystajmy. To nie ma tak, że...
Dynia bardzo popularna.
O.
Dokładnie, nie ma tak, że nie ma co jeść jesienią. Właśnie są je warzywa sezonowe. Mamy brokuły, mamy kalafior, mamy dynię. Przecież przepyszna zupa z dyni, która nas rozgrzeje. Trzeba sięgnąć również po przyprawy, które rozgrzewają. Mamy cynamon, mamy imbir, mamy kurkumę, więc o tym należy pamiętać. Wieczorem możemy jakiegoś grzańca wypić po ciężkim dniu pracy, więc
Dlaczego dopiero wieczorem?
Marcin, ja cię chciałem zapytać o produkty dietetyczne, bo ostatnio gdzieś czytałem, że one wcale nie są takie dobre i zdrowe, bo powiedzmy jakiś produkt bez cukru, prawda?
Mhm.
Ale tam jest jakieś E sto osiemdziesiąt, E pięćset trzydzieści i tak dalej i niektórzy mówią, że to bardziej szkodzi niż pomaga.
No trzeba na pewno, trzeba... No zależy, co myślimy o tych produktach dietetycznych.
Trzeba wiedzieć, jaki skład.
Trzeba czytać dokładnie składy. Mogą być inne dodatki, które tak naprawdę mogą być właśnie szkodliwe. Jeżeli patrzymy na produkty, to trzeba zwracać na produkty jak najmniej przetworzone, produkty świeże i produkty dobrej jakości. Więc kupujemy w dobrych sklepach.
Czyli co na przykład?
Nie patrzymy na cenę, tylko patrzymy na jakość, żeby jak tych wszystkich najmniej dodatków. Najlepiej też, jeżeli mamy zaprzyjaźnionego jakiegoś rolnika, żeby bezpośrednio z takich źródeł kupować. Jeżeli kupujemy jabłka, to te jabłka polskie, a nie jabłka, które odbyły tą długą.
Czyli raczej na targowiskach niż w sklepie?
Polecam targowiska, tak.
Tam przy Ruskiej dużo żelaza mają te, te warzywa, które przy jezdni są wystawione.
Więc na to, na to trzeba zwrócić uwagę.
A właśnie, wspomniałeś o żelazie. Jakich witamin nam brakuje najbardziej jesienią?
No przede wszystkim trzeba zwrócić tutaj na witaminę C, która podnosi, tak, podnosi odporność.
Odporność poprawia.
Młode ziemniaki, dużo witamin C. Jest teraz sezon. Papryka, o tym nie pamiętamy, bo każdy sobie wyobraża, że witamina C to cytryna, a wcale nie.
Mhm.
Czerwona papryka.
I to proszę Państwa, to proszę Państwa taki petting, taka rozgrzewka, takie wprowadzenie do zdrowego żywienia. Dietetyk Marcin Mandryk, już oddajemy go do Państwa dyspozycji. osiemdziesiąt jeden pięć trzy dwa dziewięć sześć zero pięć. Jedni może chcą zgubić trochę kilogramów, inni może chcą nabrać masy.
Dlatego tak nieprzypadkowo się przysiadłeś bliżej, żeby tak w kontekście <laughs> postawić dla porównania.
Nieprzypadkowo, mam niecne zamiary, Agnieszko. Proszę Państwa, już można korzystać z wiedzy naszego eksperta.
Proszę dzwonić do naszego eksperta.
Osiem jeden pięć trzy dwa dziewięć sześć zero pięć. Marcin Mandryk podpowie Państwu, co tam będzie trzeba, a my za chwilę spotykamy się z kolejnym gościem, bo mówiłem, że będzie śniadanie z chwastów, to za chwilę je zrobimy.